Witamy Was w grudniowym odcinku Instytutu Mody. Dziś dowiecie się, jak modnie ubrać się na tegoroczne święta.
Podpowiemy Wam również, jak zabłysnąć na sylwestrowej zabawie.
Z grudniem bez wątpienia kojarzy nam się kolor czerwony. Czerwień na dobre gości w naszych dekoracjach, ponadto jest to kolor Mikołaja. W tym miesiącu widzimy ją na każdym kroku. Aby wpasować się w ten klimat, warto założyć coś w tym gorącym kolorze. Ta sukienka podkreśli naszą figurę, a kolor czerwony doda naszej stylizacji namiętności. Do tej sukienki musimy założyć szpilki, najlepiej lakierkowane, aby nasza stylizacja jeszcze bardziej błyszczała. Dzięki cyrkoniom i wycięciu na plecach sukienka nadaje się nie tylko na Wigilię, ale i na imprezę sylwestrową.
Dla wielu z Was nie straszne mrozy i śnieg, dlatego przygotowałyśmy kilka najciekawszych propozycji spódnic w tym sezonie. W święta jak co roku nawiązujemy do klasyki, a więc ołówkowa spódnica jak zawsze w modzie. Uwydatnia nasze kształty, dzięki czemu czujemy się bardziej kobiece.
Powrót z zeszłego sezonu zalicza połączenie czerni i bieli. W tym duecie trudno o pomyłkę, ponieważ te dwa kolory bezwarunkowo do siebie pasują. Ta sukienka jest rozkloszowana, a falbanki nadają jej dodatkowej lekkości. Aby podkreślić naszą talię, dodałyśmy pasek z diamencikami, który dodatkowo ślicznie błyszczy. Cekiny modne są raz w roku i to właśnie teraz jest ten czas. Na Sylwestra musimy mieć świecącą kreację. Ta sukienka imituje ogon syreny i jest po prostu prześliczna. Dzisiaj w Instytucie Mody gościmy Małgorzatę Kazimierczyk, osobę, która dobiera biustonosze. Pani Małgorzato, jaki najczęstszy rozmiar mają dziewczyny, które do Pani przychodzą?
Aktualnie między siedemdziesiąt G a siedemdziesiąt K, nawet siedemdziesiąt O zdarzają się wielokrotnie. Węższe obwody, duże rozmiary.
A przychodzą do Pani i mają rozmiar zwykle B osiemdziesiąt pięć, czy coś w tym stylu? <laughs>
<laughs> Zazwyczaj pytają o rozmiar siedemdziesiąt pięć B, osiemdziesiąt B lub osiemdziesiąt pięć B.
Mhm.
Chcąc odzyskać większą miskę, zawsze pytają o większy obwód. Ja nigdy nie dyskutuję, zawsze zajmuję się doborem biustonosza do właściwej kobiety, do, do jej pod-, zapotrzebowań i tego, co powinna mieć. Dopiero później, na samym końcu, kiedy już jest zadowolona, widzi różnicę, pyta o rozmiar i dostaje zawału.
Mhm.
<laughs> W cudzysłowie oczywiście. Generalnie jest zdziwiona, że są tak wąskie obwody. Aktualnie producenci robią obwodowo, y, normalnie na sklepie od sześćdziesiątki do stu dwudziestu pięciu. Jeżeli chodzi o miskę od A do O, powyżej niestety musi być szyte pod wymiar, po to służą tego typu warsztaty i spotkania w całej Polsce, które organizujemy wspólnie z polskimi producentami. Y, I wówczas niestety te, te piersi muszą być zważone, aby uzyskać, y, i aby wykonać odpowiedni biustonosz oparty na właściwych materiałach, który jest w stanie utrzymać ciężkość biustu.
Dlaczego tak ważne jest, aby mieć dobrze dobrany biustonosz?
Jest wiele powodów, dlaczego warto. Na pewno ten powód, dla którym się zazwyczaj skupiam przez wszystkie lata mojej działalności, to jest nie tylko piękna sylwetka, zdecydowanie lepsze samopoczucie, jak przede wszystkim zdrowie, czyli parametry zdrowotne kręgosłupa, jak i system oddechowy klatki piersiowej i zachowanie przede wszystkim dobrego samopoczucia z tym związanego. Kobiety wielokrotnie nie zdają sobie sprawy, jakie czynniki, co mogą powodować pod względem zdrowotnym, jakie konsekwencje, oczywiście przy długotrwałym stosowaniu.
E, Co się dzieje z naszym biustem, kiedy mamy źle dobrany biustonosz?
Właściwie w najlepszym wydaniu przede wszystkim wszelkiego rodzaju uciski, bo od czego trzeba zacząć? Właściwie to jest najważniejszy element. Przy doborze biustonosza nie sugerujemy się to, co jest napisane, czy tam jest sześćdziesiąt, czy tam jest siedemdziesiąt, czy tam jest osiemdziesiąt. Stanik po zapięciu na najluźniejszy, naj, najluźniejszą haftkę musi się trzymać perfekcyjnie na środku kręgosłupa. Następnie możemy przejść do wprowadzenia piersi do środka miski, tak aby się zaczynał spod pachy i kończył równo z piersią. Następnie przerzucamy ciężkość biustu między przód a tył w formie proporcjonalnej. W taki sposób właśnie podnosimy ramionczka, aby ta proporcja była zachowana w określony sposób. Ja zawsze to analizuję i powtarzam i omawiam, dlaczego to jest ważne w kabinie. Kobieta automatycznie czuje się bardziej wyprostowana, zmienia się jej sylwetka, przede wszystkim nie czuje tego ucisku na kręgosłup, który jest najbardziej niebezpieczny, dlatego że mm, oczywiście w skrajnych przypadkach miałam jeden, aż przez te lata działalności miałam jeden przypadek kobiety, która zgłosiła i powiedziała mi to zresztą, że właśnie ucisk tego obwodu na kręgosłup spowodował wylew do krwi, krwi do mózgu. Ale to był wyjątkowy przypadek. Biust był ogromnie ciężki, to było powyżej rozmiaru O, miała obwód czterdzieści centymetrów za szeroki, bo to jest zły przede wszystkim przepływ krwi. Jest zarówno w piersiach, jak i w kręgosłupie, co później powoduje wszelkiego rodzaju silne uciski, skrzywienie kręgosłupa, wypadanie dysków i wszelkiego rodzaju uciski na kark.
E, Czy można powiedzieć, że lepiej kupić jeden, a porządny biustonosz dobrany, a nie kilka złych?
Oczywiście, że tak. Jest to kwestia nie tylko samopoczucia, zdrowia, ale również finansów. Bo o finansach tutaj będziemy też trochę mówić. Polscy producenci naprawdę nie są drodzy. To są bardzo wysokiej jakości materiały. Produkty są wykonywane tutaj, na miejscu w Polsce, nie w Chinach, nie, w, nie gdziekolwiek indziej, tylko tu w Polsce. Wiadomo, z jakich materiałów szyją, jest kontakt bezpośredni z producentem. Jeżeli klientka chce bezpośrednio rozmawiać z konstruktorką, z producentem, nie ma żadnego problemu. Jest dostęp do niego, są telefony, zresztą na samej metce jest opis y, zarówno z czego jest wykonany biustonosz, jak i gdzie mieści się jego miejsce produkcji. W związku z tym, gdzie znajduje się miejsce produkcji. W związku z powyższym jest to naprawdę wydatek nie taki duży, jak się wszystkim wydaje, znacznie mniejszy niż zagranicznych produktów i znacznie lepiej wykonanych z mojego punktu widzenia i też moich klientek.
E, Jaki jest przedział cenowy tej bielizny?
Między pięćdziesiąt a dwieście. Oczywiście najdroższe, najdroższe są w granicach stu osiemdziesięciu złotych, aczkolwiek nie są to produkty na zasadzie czym droższy, tym lepszy. To nie jest prawdą. Kiedy klientka przychodzi do mnie po raz pierwszy, pokazuję jej możliwości konstrukcyjne, jakie są potrzeby biustu, co powinno być spełnione i <laughs> wielokrotnie zawsze jest odwrotnie, że konstrukcja danego producenta, gdzie kobieta chce wydać więcej, musi wydać mniej, bo te konstrukcje lepiej na nią leżą w, i odwrotnie. W związku z powyższym to nie jest tak, że produkt, który jest droższy, jest lepszy. To nie jest prawdą. To jest coś, co, nie wiem, jeszcze w mentalności ludzi istnieje, nie tylko kobiet, ale mężczyzn również, ale to nie jest prawdą. Produkt może być bardzo dobrze wykonany, mieć granicę cenową normalną, czyli do stu złotych. Wcale nie musi kosztować nie wiadomo ile.
Opowie nam Pani o rodzajach biustonoszy?
Wstępnie jak <laughs> najbardziej tak. Jest ich bardzo wiele. Przygotowałam tutaj kilka takich modeli, które mog-, moglibyśmy o konstrukcji porozmawiać. Żaden z producentów tak naprawdę nie jest dla siebie konkurencją, bo szyją zupełnie różne rzeczy na zupełnie różne kobiety i na zupełnie różne piersi. Ale taki podział podstawowy biustonoszy oczywiście istnieje. I między innymi jest to bardotka, która jest konstrukcją bardzo sprecyzowaną i dostosowaną do określonych cięć, tak zwanych w karo, do trzymania się bez ramionczek, po to ma właściwą konstrukcję, czyli jest krótka po bokach, wyższa jest w środku, ma silikon dookoła i wzmocnienia fiszbinowe boczne. Bardzo ważne jest, kiedy ubieramy ten biustonosz, po pierwsze, nie nosimy go na co dzień, zaznaczam, bo może odparzyć silikon lub możemy być uczulone. Natomiast w sytuacjach, kiedy sukienka tego wymaga, że musi być pozbawiona ramionczek, powinien to być właśnie taka, to powinna być taka konstrukcja jak bardotka. E, zasada ubierania tego stanika jest jedna. Ubieramy z ramionczkami, aby wprowadzić piersi, podnieść je wysoko. Następnie ubieramy sukienkę, bluzkę lub gorsecik i w ostatnim momencie, kiedy jesteśmy zapięte, odpinamy ramionczka. I jest tak jakby, tak jak powinno być, na odpowiedniej wysokości. To jest pierwszy z modeli. Kolejną z konstrukcji jest tak zwana kopa profilowana, bądź też olejowa. To jest w zastępstwie za kiedyś będące wkładki silikonowe. Dlaczego mówię w zastępstwie? Dlatego, że wkładki silikonowe ogólnie zostały wycofane ze względu na jedną rzecz, że obciążały piersi i deformowały je w długotrwałym użytkowaniu. W związku z tym te wkładki, które są profilowane, zawarte już w samym biustonoszu, powodują piękne podniesienie, ale jest stanik znacznie lżejszy. To jest oczywiście dedykowane małym piersiom, które po prostu potrzebują wsparcia, tak aby wyglądać efektownie, okrągło i ładnie. Bardzo wygodne staniki z wielu firm. Kolejnym z modeli to jest najbardziej popularna wersja push-upa. Co to znaczy push-up? Ma możliwość wyciągania wkładek, czyli tak zwanej regulacji różnicy między piersiami, gdzie ona jest zawsze zawarta, zarówno w małym, średnim, jak i dużym, jak i bardzo dużym biuście.
I tutaj akurat w push-upie jest możliwość regulowania tego w sposób naturalny, czyli albo dokładamy, albo wyciągamy, tak żeby nie było widać różnicy. Zawsze dopasowujemy do piersi, która jest większa, nie odwrotnie. Bo tak jak już powiedziałyśmy wstępnie, nie może być żadnych ucisków, nie może być yy, obwód za szeroki i nie może być miska za mała. To jest oczywista sprawa. Kolejny z modeli to jest nowość, zupełna nowość, tak zwane staniki trzy D. To są biustonosze, które może nie mają wyglądu fizycznego, ale są do użytkowania naprawdę dla kobiet bardzo wymagających, które mają bardzo wrażliwe piersi, bardzo wrażliwe ciało, tak żeby go absolutnie nie czuć. Jest to stanik, który właściwie nie waży w ogóle. Jest wykonany ze specjalnych materiałów, które przepuszczają powietrze niesamowicie, mimo że jest formą usztywnianą, ale tak naprawdę nie posiada żadnej wagi i jest dla wyjątkowych wrażliwców. Bardzo wygodny, bardziej zabudowany niż pozostałe modele, które żeśmy omawiały, ponieważ tamte pozostałe były do tak zwanych półdekoltów, czyli codziennego użytkowania oprócz bardotki. Bardzo ciekawy model to kopa włoska. Kopa włoska to jest materiał w staniku, który jest wykonany ze specjalnych włókien, które się niesamowicie naciągają. Bardzo wygodna rzecz dla kobiet, których piersi się mocno zmieniają w okresie, w czasie, kiedy ma menstruację, kiedy piersi robią się większe, wówczas ten materiał się naciąga na pierś, idealnie się dopasowuje. W normalnym przypadku zawsze staramy się dobierać biustonosze w okresie, kiedy mamy ten, te, te piersi takie stabilne. Natomiast to jest stanik dla kobiet, które mają częste zmiany wagi, <laughs> gdzie ten biustonosz ma tolerancję do około rozmiaru. Naciąga się ten materiał. Bardzo ciekawa rzecz, występuje oczywiście w wielu kolorach. Kolejna konstrukcja to jest konstrukcja softowa, czyli tak zwana miękka. Ona może być, występować w, oczywiście w różnej formie zabudowy. Ten akurat jest do systemów półdekoltowych. Od rozmiaru tak szczerze C do rozmiaru I maksymalnie. Nie może być mniej i nie może być więcej, bo w przypadku jak jest mniej, nie będzie efektu, a w przypadku jak jest więcej, jest zbyt duża ciężkość, która może nie utrzymać e, dużej piersi. Bo to wszystko zależy od haftów. Stara, starają się producenci robić hafty stabilne, bardzo dobrze utrzymujące piersi w odpowiedniej, na odpowiedniej wysokości. Natomiast zdarzają się przypadki, gdzie kobiety, wiadomo, powyżej rozmiaru i też by chciały, i też mają, omówimy to w kolejnym, omawiając kolejną konstrukcję, natomiast półdekoldy sprawdzają się tylko od rozmiaru C do I. I bardzo ważne jest to, aby zachować i zawsze sprawdzać w każdych z omawianych przeze mnie modelach i konstrukcjach jedną rzecz na samym końcu przy już wyborze właściwego biustonosza, zawsze oceniać kształt piersi z pozycji profilowej. Dlatego, że z frontu wielokrotnie jest wszystko w porządku, obrócimy się z profila, mamy wyplask, a tego być nie może.
Kolejny model softowy, miękki, to jest model z przeznaczeniem już na większe piersi. Dlatego też y, sprawdza się najlepiej od rozmiaru E do rozmiaru K. I to jest model, który ma oczywiście odpowiednio wyprofilowane hafty i przede wszystkim konstrukcyjnie jest przystosowany, żeby utrzymać dużą pierś na określonej wysokości i też ją ładnie zakańcza, to znaczy zabudowuje. Ma dostosowane do tego odpowiednie ramionczka, które są z tak zwanymi poduszeczkami, aby w okolicach ramion nie podowo-, nie powodować zbytnich ucisków. To jest bardzo ważna rzecz. Jest to forma oczywiście w wielu, wielu kolorach, natomiast jest z przeznaczeniem na duże piersi. Kolejna z konstrukcji to konstrukcja semi-soft, czyli tak zwana kategoria półmiękka. Oczywiście różni producenci robią różne y, wszywki na zasadzie grubsze, chudsze, natomiast y, tak naprawdę nie ma to aż takiego ogromnego znaczenia, jak to, że semisofty są najbardziej popularne w dużych piersiach. Dlaczego? Bo dają uczucie komfortu, jest pierś zabudowana, nie ma prześwitów tam, gdzie kobieta nie chce, żeby tak było. Między innymi y, sutek, szczególnie w przypadkach, kiedy kobiety mają duże sutki, wówczas chcą mieć formę właśnie semisoftową, aby zakryć element, żeby nie było to widoczne w bluzce. Bardzo pięknie utrzymuje piersi w określonej, na określonej wysokości, przybliża przepięknie i on tak naprawdę nadaje ten efekt wow przy dużych piersiach.
Jakby Pani mogła spuentować całą wypowiedź tak w dwóch, trzech zdaniach?
Właściwie w jednym. Dbajmy o siebie, dbajmy o nasze zdrowie, o nasz wygląd, o naszą stronę psychiczną, tak żebyśmy się dobrze czuły ze sobą, były zawsze zadowolone z tego, co mamy. Nie marudźmy, nie zrzędźmy, że nam źle, że mamy za małe, że mamy za duże. Nie ma ani za małych, ani za dużych piersi. Najważniejsze jest to, aby znaleźć w ofercie sklepu, do którego chodzimy, to, czego tak naprawdę oczekujemy. Tylko nie możemy się, przede wszystkim miejmy wymagania. To jest bardzo ważna rzecz. I tego życzę wszystkim kobietom. Niczego nie musicie nigdzie kupować, ale musicie mieć wymagania, musicie zobaczyć, co możecie oczekiwać od biustonosza i spróbować. Dajcie sobie szansę. Zapraszam na kolejne spotkanie. Tutaj nie wiem, czy z nami, czy z kimś innym, ale na pewno warto skorzystać z dobrych rad osób, które robią to, co kochają, robią to z pasją i na pewno chcą, żebyście wyglądały pięknie.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałybyśmy Wam życzyć
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i żebyśmy za bardzo nie przytyły w te święta.
albo przytyły.
I udanej zabawy sylwestrowej.
Tego życzy Wam Instytut Mody.